Cześć, witajcie na kanale ZOLCIAKI. Dzisiaj jesteśmy w nowej miejscówce Binduga na Mazurach, przy jeziorze Świętajno. Świętajno? Świętajno.
Chyba tak, wiem, że to jest warmińsko-mazurskie.
Tak, wielki moloch. Słuchajcie, dzisiaj żeśmy się tylko przyjechali. Rozłożymy się, jutro was oprowadzimy trochę po tym kempingu. Przyjechaliśmy ze względu na to, że jest ciepła, czysta woda, bardzo czysta woda. Pierwsza klasa czystości. No i chcemy dzieciakom też pokazać troszeczkę tu Mazur. A stąd później lecimy jeszcze na jedną miejscówkę, ale to będzie już w kolejnym vlogu. Tą miejscówkę już znacie <laughs> z jednego miejsca, z jednego vloga, ale tam pojedziemy sobie po prostu połowić ryby. A teraz typowy odpoczynek. Ile jesteśmy tutaj? 4 dni, tak? 4, do niedzieli, tak?
Do niedzieli, tak.
Do niedzieli jesteśmy. I przyjeżdżają do nas jutro pogodynki wieczorkiem, więc czekamy.
I nie będzie tak smutno.
Nie wiem, czy tak smutno. Słuchajcie, zarezerwowałem tutaj miejsce. Mam dogadane na recepcji już. Tutaj są toalety, prysznice męskie, damskie. No i tu mamy rezerwację dla naszych pogodynek. O, tak to wygląda. Ale to oczywiście później. A tymczasem rozkładamy się dalej. 16 godzina. Czekamy na nasze pogodynki. Są w drodze. Ale tutaj na ten kemping, jak się nazywa ten kemping?
Binduga.
Binduga. Chciał być Barbados. Słuchajcie, przyjeżdża tyle ludzi, że to jest jakaś masakra. Jeszcze tyle nie widziałem. 9, właśnie byłem teraz na recepcji. 9 samochodów czeka na wjazd. 9. Normalnie jak do jakiegoś wielkiego molocha. No ale też pogoda piękna, bo dzisiaj przez cały dzień żadnego słoneczka nie ma. Oni są już w drodze, będą za jakieś 2 godziny, więc polecimy, pobiegniemy i przywitać na recepcję. No i tyle, zobaczymy, jaka będzie niespodzianka. Jeszcze miejsce dla nich trzymam, ale ciężko jest, moi drodzy, bo tutaj każdy przychodzi się pyta, czy to miejsce tutaj po drugiej stronie, zobaczcie, za sunblockerem tutaj jest wolne. Mówię, że nie, no jest to prawda dogadane, no nie mógłbym tego zrobić, żeby kogoś tu wpuścić. Więc samochód też tak stoi. No może to dziwnie na razie wygląda, ludzie pytają, podjeżdżają, a ja tutaj stoję, postawiłem samochód. No ale co, chcieliby stanąć gdzieś pogodynki gdzieś daleko, daleko, no to mija się z celem. Więc, ale jeszcze są miejsca, słuchajcie. Także przepraszam wszystkich. Czekamy na pogodynki. Słuchajcie, czekamy na nasze pogodynki. Jadą i jadą. Karol mi przysłał takiego linka, nie wiem, czy znacie taką aplikację. Na WhatsAppie lokalizator. Udostępnili mi swoje położenie, zobaczcie.
I wiem, monitoruję, gdzie są, ile jeszcze mają kilometrów do celu. Bardzo fajna rzecz na WhatsAppie. Także sprawdźcie sobie, jeżeli ja jestem z informatyką i z IT na bakier, a wy może już wiecie o tym, że taka technologia już jest. Także fajna sprawa. Polecam. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym czegoś nie odwalił. Powitanie pogodynek a la Kac Vegas 3. <laughs> Nie wiem tylko, jak ludzie zareagują na recepcji na mnie. <laughs> Ale takich przywitam w takim kapeluszu. <laughs> No, my nie jesteśmy normalni. <laughs> Dobra, zostały jakieś 3 minuty do ich wjazdu. Ja w tej głupiej czopce. <laughs> Ludzie się na mnie patrzą. Ale czego się?
Może źle ułożona była i dlatego. Dobra.
<laughs> Jest to warte, żeby się zbłaźnić.
Dla nich zawsze.
Tak, dla nich zawsze.
Dla puzli oczywiście.
Także jeszcze chwila się wyjadę na nich. Naprzeciw nim puszczę im, wiadomo, naszą Pedro Pedro, nasz hymn i ich tutaj przyprowadzę. <laughs> Dobra, zobaczymy. A stoimy z Gosią przed samą recepcją. Zobaczcie. Więc jeszcze chwila. Jeszcze chwila i będą. Mam tutaj mapkę, gdzie oni są, więc zaraz podejrzymy.
Emocje, mówię wam, jak na grzybach, jak to Mateusz mówi.
Jest 2 minuty opóźnienia. Dobra, już są tutaj na naszej drodze. Zaraz, zaraz wjadą. Więc lecę naprzeciw. Dobra, jadę. <laughs> Jak będzie pewnie bek... O! A nie, to jeszcze nie oni. Jakaś przyczepa jedzie, ale to czarne szyby, to oni nie mają czarnych szyb. Kurczę. A nie, to oni. To oni. <laughs> To wariat. Siemano, Kac Vegas 3.
Ja tylko flaszki na bramkę nie wziął.
<laughs> Dawać za mną. No i są. Jadę pierwszy, bo to... Ale ten rower tnie. Ciśnie jak nie wiem, muszę zwolnić nawet.
Gosia tu czeka na nich. Zrobić, trzeba im zrobić bramkę.
Bramka.
Stop!
Stop.
Cześć kochani, brameczka, flaszeczka.
Chciałem.
<laughs> Cześć misiu.
Ale ja nie wziął flaszki.
O, no to zawrotka. <laughs>
Ale produkcja.
Tu, a ładną ci zrobiłem brameczkę?
Prowadź, brachu.
<laughs>
Ale ja wiedziałem, że coś kombinujesz.
Ale widziałeś te Kac Vegas?
Ja cię kuźwa wyczułem. Ja myślałem, no cześć, cześć.
Jeszcze psiapsi muszę. Cześć. Oddaję, bo ludzie się na mnie patrzą.
Pięknie ci w tym.
<laughs> Dobra, jadymy.
Tragedia.
<laughs> Już przyjechali. Tutaj żona tego pana zapłaci za chwilę, bo jest z tyłu, dobra? Oni do nas.
Jakusia?
Rozumiem, że przodem wjeżdżamy.
No, tak żeby do siebie, nie?
Dobra.
Poczekaj, Karolu, ja sobie wyjadę samochodem. Widzę, że Karolowi strasznie źle idzie to poziomowanie, moi drodzy. A ja jako dzisiejsza nadworna Alexis Colby. <laughs> Albo ktoś woli Kac Vegas 3. Ale bardziej chyba Colby, co?
Tak.
<laughs> Odbiło mi dzisiaj. Ludzie też patrzyli na mnie jak na wariata. Idę do mego psiapsi.
Niech zobaczą, jak się bawi.
Bo wiecie, musi być tradycja.
No.
<laughs>
Poczekaj, niech ustawi. O, stało się?
Stało się, no dla niego tak.
O, stało się. A, dla niego tak.
Kuźwa, deska jest niezastąpiona.
Przyszły mu te najazdy? No najazdy, a... No, a tiule, zobaczcie. <laughs>
<laughs> Są, ale no potrzebuję ciut.
Ale po co tak blisko?
Do tyłu chyba daj trochę.
Tak.
Żeby było tak staro. No i patrz, i twoje nowiuszkie najazdy się nie przydadzą.
Mój Boże. 500 zł poszło w błoto. <laughs>
Dosłownie.
Ale ja też chyba.
Ale zobacz, jest ideolo.
Ideolo. Dobra, Karol, bo tutaj widzę, że muszę cię przywitać po męsku.
A, tradycyjnie.
<laughs> Tradycja jest to u nas.
Okej, nie no, racja. Bo ja już się martwiłem, że nie masz.
Za bezpieczną podróż? Mam.
Że zapomniałeś.
<laughs> Za bezpieczną podróż, za spotkanie.
Tak.
Na zdrówko. Na razie.
Myślałem, że to twój został.
W tym całym wariactwie nie jestem sam. Są dwie psiapsie. <laughs> Alexis Colby i ta druga.
Tak jest.
<laughs> Zobaczcie, jak się dziewczyny zazleją.
Elegancko.
Ale poczekaj, bo to nie jest wszystko.
Aha.
Oho, oho, oho,
Incomplete.
Oh my gosh, oh my gosh.
oho.
<laughs> A to chorwackie.
Nie!
Tutejsze?
Gdzie to z bazarku w Radzyminie kupione, człowieku?
A, pozdrów panią.
<laughs> Tak.
<laughs> A ma...
Pani Krysia mówi, że...
Co ty pierdzielisz, to z wystawy psiej.
O.
Chodź. To było tak.
O Jezu.
A,
Normalnie Cezar.
bo to była pani wiosna.
Ave Cezar.
Dobra.
Masz, chodź.
Karol, jeszcze przez chwilę, bo ludzie się na nas patrzą, nie?
Tak, tak, dziwnie na nas, no. To fakt.
<laughs> Przyjechał wariat do wariata.
Normalnie nie będzie.
<laughs> Nie, dobra.